Ja mam nadzieję, że w sensie, że zobaczymy jakiś mecz, coś pogramy. Ciśnienie się to troszkę podniosło. Zostaliście przeze mnie obrażeni, wasza liga jako organizator. Dobra, są wszyscy. Tak, 40 sekund do startu gry.
Tak. No trochę to jest za mało powiedziane. Czekaliśmy bardzo długo. Tak naprawdę to ten mecz nie powinien się już odbyć, ale
40 minut, tak? A o 19 powinien być następny gry, tak?
40 minut. Tak, zgadza się.
Okej. Wszystko jest w porządku. Wszyscy są. To widzę. Przeprosił. No tutaj jest racja, ponieważ sami wiemy, jak to z tymi internetami bywa. Czasem tak się zdarza, że internet niestety w kraju słabo. Jeśli jesteś w mieście, to jeszcze może zmienić się u dostawcę internetowego, ale jeśli jesteś tak jak my w wsi, że tak z tego wyjdzie, jest jeden dostawca internetowy
No dobra, to może przedstawimy w końcu graczy, bo w końcu zaczęliśmy i nerwy na bok, tak?
stabilny.
Tak jakbyś mógł No, to jakbyś...
To se przedstawia, ja nie skończyłem mówić w ogóle.
No dobra, to jakbyś mógł przelecieć mi drużynę dissBOND.
To tak. Lwy są pomarańczowe, gra Dazu. Na Szarak Hyperixie gra Asta. Shadow Shaman. Zaktan na Ursie. Blu-ray Benku na Dead Prophet i Kras na Earth Spiricie. Love Kamikaze, tak? Kamakazi?
Mhm.
A?
Kamakaszka chyba.
Kamakaszka, no sorry, obejrz.
Chyba, ale nie wiem.
No obejrzymy.
W każdym razie bardzo dobry Deward był od razu.
Gdzie?
No był. Na midzie. Od razu zdewardowali.
No widzisz, a zobaczymy, jak to wygląda.
No, a tymczasem po przeciwnej stronie zagra Nemes, zagra na Templar Assassin, Gierek na Oraclu, Slandar Double G, Fiflak na Wędze, a no właśnie. A ten ktoś, ten pan zagra na Gyrokopterze. Wiem, że Gremlin to kiedyś przeczytał i mówił, co to znaczy, ale ja teraz zapomniałem. Nie wiem, czy nie Dota, ale ręki sobie uciąć nie dam.
Podjęcie do góry, Shadow Shaman na dole znaczy się? Nie. Co mi tylko?
No to gdzie było to podjęcie? No tak.
Na dole, przepraszam, przepraszam. Dole.
Linie standardowe, Slandar na offie, no na widzę. Templarka przeciwko
Tak.
TP.
Tak to wygląda.
No i teraz nam się Evola trochę wypuścił za tak, ale może uciec. Oj, duży błąd, jeżeli chodzi o niego. Może przypłaci to życiem. Przypłaci, nie przypłaci, przypłaci, nie przypłaci? Nie przypłaci.
Nie, za dużo, za twardy jest. 3 armura ma w sobie.
No, bo źle dał.
Ha, jeszcze ma stand shielda.
Znaczy wyrolował.
Także...
Wyrolował się od razu i stanął w miejscu i wyszło nieszczęście. Dobra, rozumiem, że zdjąłeś nakładę.
O! Tak. To wygląda wszystko dobrze.
To ekstra.
Chyba Gyro ma lagi, ponieważ przed chwilą wszedł pod wieżę i sobie biega. Nie last hituje.
No i tymczasem Queen of Pain.
O, na midzie padło coś.
Queen of Pain nam zginęła. No tak, ona ma dość ciężką.
Jaka Queen of Pain?
Ale Templar Assassin zginęła. Ona ma ciężką linię na DP, bo to naprawdę ona z łapy jej nie bije, tylko wszystko z polami.
Jezu, człowiek.
Mówisz, że Gyro ma lagi?
Tak, on ma Syphona ma i Gyro ma lagi, także...
Gyro faktycznie ma lagi.
Ciekawe, ciekawe.
No tak, to na niego czekaliśmy tyle czasu i ja miał problemy z tym internetem.
Tak to... Faktycznie jest tutaj problem na tym idzie. Chociaż jeśli chodzi o ostatnie trafienia, tylko no tutaj musimy powiedzieć, że pewno First Blood jej dużo dał. Ale jeśli chodzi o ostatnie trafienia, to Dead Prophet nie jest tak dużo do przodu, więc...
Bo to jest druga minuta dopiero, do czego ty oczekujesz?
Nie wiem, no myślałem, że już dojdzie do czegoś, nie? Jakiś Radiance, nie?
Myślisz, że już w drugiej minucie, że można już powoli myśleć o Radiancie, żeby wybudować?
Ciekawe, czy jakby to się dobrze policzyło wszystko, na przykład dajmy na to, że jeden gracz zebrałby za 5 członków drużyny killa, a przy okazji ta drużyna zrobiła Rosha, to czy był w stanie kupić Radiance'a w drugim minucie. Faktycznie on ten ma ciężko na tą, chociaż całkiem nieźle obity ten Benku, ale on ma hasta na belce, więc jest spokojnie się. Oracle ratował na...
To jest Blu-ray.
Blu-ray.
No ale czy uda się podjąć tutaj?
Dokładnie. Czyżby?
No Reflection jeszcze jeden. Jeszcze jeden hit. Da radę. Da radę? Nie, już nie da rady. Brakło tego i ją wyleczył Oracle ze swojego spela.
Tak, dokładnie, ale no. Tam 3 HP miałam, bo miałem na akurat.
No Gyro stoi AFK i się nie rusza. Pewnie to problemy z netem. No i Venga sobie farmi. No my już nie mamy czasu na przeciągnięcie, więc to jest w sumie ich jedyna szansa na to, żeby podjąć ten mecz. Może w czwórkę jakoś dadzą radę, bo jeżeli jego wyrzucić czy coś takiego, my już nie będziemy czekać i muszą albo grać dalej w czterech, albo poddać walkowerem. Za dużo czasu już minęło. No i Slandar bardzo mocno obijany z tego Poison Toucha. No i próbował się coś...
Ale powiem ci, przed chwilą Ursa dostał stuna i troszkę też nie ma za dużo HP.
Tak. Ale on... No tak, ale on ma jeszcze dwóch kolegów za nim, tak?
Dokładnie. Czy jest tutaj jakieś stakowanie kampów? No nie widzę tego. Nie mgła wojny. Nie, my widzimy kampy tak czy inaczej. Kampy są niezastakowane. Pulowane są, owszem. O, i pulowane są tutaj. Tutaj się nie spotkałem jeszcze.
Ale akcenty będą stakowane dla Templar Assassin i jest to bardzo dobra decyzja. Bo ona może przegrać linię, ale na tych akcentach się bez problemu odbije. No i ciekawe, czy się uda.
Ale
Czekaj, stakuj. Uda się?
powiem, opuścił grę.
No tak, już miałem. I
Autopauza. Aha, jak to nie ma pauz w takim wypadku?
dla nich już nie ma pauz. Naprawdę my czekaliśmy 40 minut po to, żeby jego załadowało i nie widać żadnej poprawy.
Ładnie. Powiem ci, że tutaj Slandar sobie dosyć fajnie przefarmił na tym, ponieważ dissBOND tak spulowała creepy, a on sobie poszedł i je wszystkie podobijał.
No ale tutaj DP A nie, trafiła, już myślałem, że zmisowała w tą temparkę.
Podjęcie na midzie?
Podjęcie, no i uda się, nie uda?
Podjęcie na midzie? Nie.
Uda się.
Uda się, udało się, owszem, ale Dazzle? Grave.
O, jeszcze jest Grave, tak?
I Oracle. Tak.
Wrócił nam Gyrokopter, wrócił na linię, coś... No i dobra, i wrócił na linię i tyle z tego.
Wziął skilla, ale faktycznie nie rusza się. Wengę farmi. Wengę farmi, no idzie jej to lepiej niż Earth Spiritowi.
No, przykro mi, że tak musiało wyjść, ale my naprawdę nie możemy sobie pozwolić na dalsze czekanie, tym bardziej, że tu nie ma żadnej poprawy. Po to są stand-ini, żeby ich właśnie w takich momentach używać, ale stand-ini na tym etapie muszą już być wcześniej wpisani. My dużo o tym przypominaliśmy, trzeba było to zgłaszać. Teraz niestety, przykro nam.
O, tak jak on tutaj pisali, złośliwość rzeczy martwych, jak coś się ma zepsuć, to się zepsuje, prawda?
No tak, a dlatego po to są ci stand-ini, tak?
Ale to już jest jeden stand-in. Czy on tam gra, tylko taki manik?
Znaczy, nie, to nie tyle mani, tylko że czasem coś tam przy podawaniu do tego coś tam nie śmigało.
O, na topie było podjęcie, które przegapiłem.
No i
Nie?
Węgę była AFK.
Dash? Też?
Tak, ona, znaczy wstała i się nie ruszała.
Gyro jest AFK. Jak myślisz, o, czy oni są z jednej drużyny? Może z jednego pokoju mieszkania? Może uznali, że się zamienią? Żeby
Nie wiem, co oni zrobili.
Poison Touch na midzie. Ale no tutaj... O, follow up. Ale chyba źle targety postawili, chociaż ona ma jeszcze... Tak, Templar Assassin zginie.
No i bardzo przytomny Grave tutaj był.
Bardzo dobry Grave. Czy ona będzie dobijać?
Najlepszy.
Nie, a miała manę, żeby rzucić Crypt Swarma.
No tak, w sumie by ją zabiło. No, ale jednak nie trzeba było, Poison też zrobić swoje.
Zabiłaby Oracle. Aha, i wszystko na temat. 7 do 0. Gyro znowu dropnęło. No trudno, no.
Ja o tym teraz przypomnę. Słuchajcie, jeżeli wiecie, że macie jakiś problem z netem, dajcie nam znać wcześniej, może da radę przełożyć mecz na inny termin, ale w takim wypadku, kiedy wy przychodzicie i my mamy opóźnienie godzinne teraz już, no to my już nic nie możemy zrobić, tak?
Niewidzialność na Slandarze, ale była spingowana przez Ursę, także... A tu jest ward, także i dobry, bardzo dobry stun Slandara i no tutaj nie ma szans, nie ma szans. Dazzle się złożył. Dead Prophet, czy będzie follow-up? Tak. Slandar.
No i proszę, dwa kile na ich stronę, ale Slandar się złoży.
Slandar się złożył.
Oracle pewnie też.
To
No i
triple.
triple kill dla Earth Spirita.
Bardzo dobrze.
Bardzo, bardzo ładnie.
Bardzo ładnie to wyszło.
Ja to nawet akcję przegapiłem, bo cały czas się tutaj odpowiadam na wiadomości, jeżeli chodzi o tych graczy, co się dzieje.
Tak to wyglądało, że Slandar wziął niewidzialność z bota, ale był spingowany przez Ursę, że się wyjdzie na mida. I przyszedł na mida i złapał idealnie w stuna, ponieważ stali akurat tak koło siebie, że złapał i Dazzla, i złapał Death Prophet. A Dazzle musiał rzucić Grave'a na Death Prophet i tam się złożył, no a ona niestety nie wycofała się wystarczająco szybko, żeby to przeżyć, ponieważ
O, teraz patrzę po Gyro i wygląda na to, że problem zażegnany.
tak, biega coś i farmi. Coś się musiało wydarzyć, może... Chociaż... Zobaczymy zaraz. A dobrze, jak mu tam idzie? Zrobił 10, chociaż nie wiem, nie rusza się. Wrócił się do bazy.
To się nie rusza.
Gyro.
Znowu Gyro? Dobra, już trzeba zapomnieć o tym Gyrokopterze, nic z niego nie będzie.
Tak, a tutaj było podjęcie bardzo dobre przez Earth Spirita.
Nawet...
Na kuli wtoczył się za węgę, która była chodziła do rzeki i razem z szamanem zabili, także... No, jak to wygląda, jeśli chodzi o zabójstwa? 3-0-3 na Raście i 3-0-2 na Krasie, także Gyrokopter złapany
No ale podjęcie na ten... To powinien być łatwy kill, tak? Jeszcze dobity. No to są 4-0? 4-0-3. Najlepsze statystyki jak na razie.
na HyperXa na Shadow Shamanie. Tower na midzie.
No tak.
No faktycznie dla cokolwiek mają tutaj dużego pecha w tym meczu. Jest to best of three, także tutaj skupiłbym się na miejscu Gyro, nawet nie na dołączenia do tej gry. W sumie powinien, ale na to, żeby naprawił swój internet, starał się coś wymyślić w tym wypadku. Ewentualnie jechał do kumpla albo do sąsiada z laptopem, czy co on tam ma.
Nie wiem.
Można.
Ja już się teraz przestałem. Ja powiedziałem swoje zdanie na ten temat i to, jak my możemy, to jak my sytuację widzimy.
O! Slandar wejście, patrz, co się tutaj dzieje.
No ale podjęcie Slandara. Odpalony ulti TP, ale wytrzyma.
Podjęcie na topie.
Trzyma, chociaż Olek tutaj wystrzelił, ale to nic nie zadało praktycznie.
Nie zadało.
Strzelał, strzelał, ale nie wystrzelił.
Będzie wejście.
O, Templarkę, tak.
Tak, Templar Assassin po teleporcie, nie był to dla nich fortunny teleport. Oracle, Wengę padła. Padnie Death Prophet?
I co?
Nie.
Nie, chyba nie, zaraz się zleczę od duchów. O, jeszcze Grave!
A!
Ładny Grave, bardzo dobry Grave.
Grave. Dobrze, że był rzucony ten Grave, ponieważ Oracle zabiłby ją.
Zabiłby, oj, zabił. A Gyrokopter siedzi w bazie.
Także...
Ja rozumiem, że chłopaki teraz tego nawet nie odklepują, bo chcą zagrać na czas. Jasne, macie takie prawo, możecie tak zrobić. Tak gramy do końca.
Czy nie ma odklepania. Tutaj jest Mateusz, to jest dopiero 11 czy 12 minuta. Jest takie zjawisko jak snowball czy coś w tym rodzaju. I tak, śnieżnej, ale
No i proszę.
No i Slandar ukradł Aegisa.
Jak to Slandar zabrał?
No i niestety Gyro na lagu zostanie zniszczony. Tak. Slandar musi się wycofywać, ponieważ też zostanie zabity, ponieważ Ursa
Nie, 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 on nie ukradł Aegisa. On zabił Roshana i zabrał Aegisa.
dobił Roshana. Bardzo dobre wejście.
Dobił. Dobił jeszcze Roshana, tak.
Także jeśli chodzi o net worth,
No to jest tragedia. Tam nawet nie ma co patrzeć, tam się dzieją cuda.
na czym na net worthie?
No 7, chociaż 7,5 tysiąca. Przewagi dissBONDu. No ale bardzo ładne zagranie tutaj Slandara. Nie dość, że zabił Ursę, zabił Roshana.
Slandar bardzo dobrze. Także bardzo, bardzo dobrze. Pacjenty ładnie nastakowane. O, kolejna fala pacjentów. Czy już będzie zdejmowała to? Jest na tyle silna, żeby
Co?
Tak, jak najbardziej.
Tak, Templar Assassin jak najbardziej. Tak, i to będzie... Ile to są taki 4?
Dużo złota. Zaraz sobie zaraz Networtha, także 4 staki wydaje mi się. Networtha.
No i jakby miała Deso, to poszłoby to dużo szybciej, no ale to Deso jest teraz... To właśnie ciekawe, co kupi Daggera czy Deso? No i bije.
I bije te pacjenty, bije! On jeszcze nie zabił żadnych tych dużych, także 1000 złota ponad. 1000 złota. Tower na bocie. Gyro niestety został zdropiony.
No ale buty sobie zrobił.
Kto?
Giero.
To <laughs> dobrze.
To najlepiej.
Miał lagi, to widać po jego grze, że na lagach strasznych leci. Także tutaj nic się nie zrobi. No, pingowany był kurier. Smoke.
No ale grają tym Gero, grają tym Gero. No faktycznie jego ulti się przyda, tylko że teraz rzucony wave, odpalone ulti DP, nie wiem, czy oni chcą w to wchodzić. No właśnie, wyskautowani, ale Dagger jest na...
Dagger. Ale od razu został Hex na ten. Gear, ulti kompletnie nie w miejsce. Aegis. Slandarze. Bardzo dobrze rzucone ulti Earth Spirita, no.
No i zginie tutaj jeszcze Slandar. Tak, urna rzucona. Team wipe.
Dokładnie, także.
No wbili w złym momencie, nie dość, że są głęboko w tyle, to jeszcze w Ebole oni nie mają żadnego BKB.
Team wipe.
Jak DP miał odpalone ulti, rzucone ulti też Dazzla, więc mieli pełno armora.
No dokładnie. I dużo z pancerza i dużo obrażenia na obszarowe, tak.
No.
Także...
Tę grę jakoś próbuję grać z tym grą i coś bronić, no ale jak na razie słabo wychodzi. No bo jak ma dobrze wychodzić, kiedy nie ma głównego kary, tak?
No dokładnie. I w sumie wydaje mi się, że gdyby się skupili na własnych liniach, to kto wie. To może mogłoby być to inaczej.
No trochę inaczej na pewno, może nie... No ale...
Na zasadzie od startu wiemy, dobra, poddajemy tego gyro, ale lecimy z meczem, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, prawda?
Dokładnie, na tej zasadzie.
To jest drużynowa gra, a równie dobrze może zabraknąć neta drużynie przeciwnej. Tylko no, czekaliśmy na jedną drużynę, to na drugą też powinniśmy, także.
Tak.
No ale nigdy nie wiesz, nie? A może będzie jakiś rage, a może będzie jakakolwiek inna sytuacja dziwna. A może się po prostu odwróci jakiś teamfight na... Teraz jest to raczej no, niemożliwe, ale bronić się można bardzo dużo i sam o tym dobrze wiesz.
Tak, jasne. Chociaż ciężko się będzie bronić na DP i na Shadow Shamana, ale...
Dokładnie, ponieważ oni jednak atakują te budynki. Tower na midzie, tutaj nikt tego towera nie broni. Ale za to będzie atak na tower na topie.
No próbują tradować, ale wolno to wychodzi, ale coś robią, coś muszą robić, żeby wrócić.
Cokolwiek. Tak.
No, a propos wrócenia do gry, to Gyro ponownie wrócił. No i odpalone ulti VP, mamy odpalone węże.
Tutaj. Tak, ale ta wieża... Tak, no Gyro co nie mógł zrobić.
No tak, tylko że tutaj...
Bez Slandara i bez Wenge to tutaj średnio.
No, bardzo ładny stun na 5?
Tak, wszystkich pięciu zostało zastunowanych. Tylko co z tego? Co z tego?
<laughs> Z tego, ale ja pierwszy raz widziałem, że... No okej. No i tak, jak to wygląda? No sypią się, sypią się, nie ma opcji, żeby wygrać bitwę pod wężami. Chociaż, <laughs> co ja mówię, jak na razie tutaj Templar Assassin? No, jaka Templar Assassin?
No tak.
Tak, Templar Assassin, zgadza się.
Ale ona stała na ulti od Orakla. To też jest przedłużenie życia i to bardzo dużo.
No, właśnie. No tak, ale to jest pierwsza linia Raxów. Czy będą chłopaki starali się na bota? No nie będzie miał za bardzo kto to przytankować, więc muszę się wycofać.
Nie, creepy są na samym dole, także...
Tak. No i dlatego patrzyłem, że nie ma kto za bardzo tego przytankować.
Tak to wygląda. Raxy nam idzie. Wartość netto drużyny już plus 15. Prawie 20 tysięcy.
Ta Ursa ma Travele. Daggera w sumie. Więcej nie potrzeba. Przy tym...
Tak, teraz to po prostu skończyć.
Podczas tej gry.
No i dobrze robią, zajmują też tą wieżę na topie, żeby od razu spuszować kolejną linię i skończyć tą grę. No ale teraz będzie podjęcie. No, nie będzie jednak podjęcia. I ten ward też taki optymistyczny tutaj na high groundzie. Nie, Węga nie chciała go dać na ten cliff tutaj do góry. Na pewno by było więcej wizji. Jeszcze ten ward rzucony na wizji.
O którym ty bardziej mówisz?
Węga rzuciła na high grounda, widzisz?
Ale jakiego?
Zwykłego.
Tutaj na midzie.
Nie na midzie, na bocie zaraz nad schodkami.
Aha. No, mało co pokazuje.
No ale odpalone ulti DP, odpalone wardy. No i biją.
Czyli tutaj standardowo ulti Gyro, środek, czy akurat w tym momencie oni sobie po prostu poczekali, tak?
No tak, to tylko wybiło parę creepów, ale są postawione węże i jest już DP to bije.
I dagger.
No i Gyro. No i ginie też Węgę nam tutaj.
Wejście. Ładnie.
No ulti Oraka znowu przytrzyma Templar Assassin, ale nie na długo. Ursa wchodzi i wybija.
On nawet w sumie nie może nawet atakować, ma tego Desolatora zrobionego.
Nie.
Nic z tego, tam teraz została Hexa, dostała wszystko, także pilnują się chłopaki dissBOND i no.
No jeszcze jakieś szarże pod fontanną prawie. No.
Ale kupili itemy, Dagona i skończyli, i skończył Rasta skończył Sceptera, także Hama, GH.
AGH-ma?
Jakie Hama skończył, AG.
Tak. AGH-ma! To jakieś koreańskie. AGH. No i Dazzle nam ginie, a jednak nie ginie.
Dazzle? Nie, ponieważ jest tam
Ale Ursa może Ursa. Jak nie Dazzle, to może... Jednak Ursa też nie.
Ursa zginął.
Nie, nie zginął. Miś chodzi. Miś chodzi i obijają, no te trójki.
Tak. Trzy? Shadow Shaman? No jednak tak, Shadow Shaman zginął. Skończył boską 1300 golda dla Oracle. A gdzie jest reszta drużyny? A, Slandar już się nie rusza. Granie z niezapisanym zawodnikiem. Jednakże granie w Dota 4 jest. Gratuluję Rogiki i gra... Aha. Kto zatrzymał tą grę?
Dobrze, tak. <clears throat> Tak, ja to bym nie przepraszał na miejsce dissBONDa w ogóle, sorry, że tak wyszło. Jechałbym z koksem i tyle, no. Są lepsi i są lepsiejsi.
Nie rozumiem teraz, ale dobra, ja się nie wypowiadam.
Możesz się ich zapytać prywatnie, tak? Jesteś serwer.
Tak. Ja to wyjaśnię z nimi.
Ja bym tak ode mnie tylko chciałem powiedzieć, żeby się powstrzymali od komentarzy w czacie.
No dobra, lobby już stoi i